Siema, siema, z tej strony Polish Muscle Man was wita w ten słoneczny dzień. I dzisiaj wam chciałem zaprezentować kilka małych zmian, które zajdą na moim kanale YouTube. Kosmetyczne zmiany jednak mogą dać dużo pozytywnych zmian. Czyli tak, bo jak wiecie, cały czas dodaję filmy, dodawałem i będę dodawać, więc, więc trochę tych filmów się uzbiera z czasem. Jeżeli ktoś ogląda wcześniej jakiś film i będzie chciał, nie wiem, znowu znaleźć lub coś takiego, no to będzie miał problem, bo tych filmów tam będzie sporo pewnie z czasem i będzie miał problem go znaleźć, co nie? To postanowiłem, że te filmy się jakoś posegreguję i w ogóle, no myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie niż takie, niż jest, e, jakie jest teraz. Więc tak, będą trzy podgrupy. Pierwszą podgrupą będzie, to są trzy mikrowlogi, nie? Pierwszym mikrowlogiem, no tak to nazwijmy, będzie yy, jak to tam mam? Co z tą formą? Co z tą formą? To będzie vlog na temat mojej formy. Jaka jest moja dieta, nie wiem, jak się czuję, jak to tam wszystko idzie z tymi treningami, wyniki siłowe i tego typu rzeczy. Taki dziennik treningowy, co nie? Niektórych to interesuje, bo mam tam już dziennik na K F D i to sporo ludzi czyta. I tak, drugi, druga podgrupa to będzie Body Part Log. W Body Part Log będę mówił na temat ćwiczeń na daną grupę mięśniową, jakie najlepiej ćwiczenia wpływają na mnie, jak się je wykonuje i tego typu rzeczy. I trzecią fajną grupą, o jakiej pomyślałem i myślę, że będzie przydatna, będzie Mental Log. W Mental Log będę mówił na temat rzeczy mentalnych, od, na temat skupienia, motywacji i tego typu rzeczach, co nie? No i tak samo jak dzisiaj będzie ta zmiana. Dzisiaj już robię fajnie, ja pierdolę. Dzisiaj robię już właśnie te zmiany, więc dzisiaj pojawią się trzy nowe filmy. W jeden dzień trzy nowe filmy. Ten film, który teraz oglądasz, jeden, plus dwa filmy z dwóch kategorii. Co z tą formą i Mental Log. No to czekajcie na nowy towar.